Socjalistycznego wszystkim grupom, które chcą działać jako partie polityczne.
Tym razem proponuje się ordynację radykalnie inną, to znaczy ordynację, w której przede wszystkim obywatele, działając czy to przez organizację, czy, co jest bardzo istotne, poprzez pewną grupę wyborców podpisującą zgłoszenie, mają niewątpliwe przez nikogo nie do zakwestionowania prawo wysunięcia i zgłoszenia kandydatów. Inaczej mówiąc, pani może nie sama jako jednostka, ale pani z pewną ilością innych wyborców może zgłosić kandydata z mocą wiążącą, przy czym dotyczy to zarówno kandydatów bezpartyjnych, jak i kandydatów należących do poszczególnych partii politycznych, co oznacza w praktyce bardzo istotną zmianę zdejmującą z władz, z komitetów, ze struktury organizacyjnej partii politycznych dotychczas posiadany monopol decyzji o tym, kto z członków partii czy stronnictw politycznych będzie kandydował. Więc to jest zmiana niezwykle daleko idąca, która w gruncie rzeczy wprowadza taki zakres demokratyzmu wyborów, jakiego nie tylko Polska, ale i inne kraje socjalistyczne dotychczas nie posiadały.
W ramach Okrągłego Stołu obraduje szereg komisji, ale wiadomo, że kluczem do wszystkiego jest Komisja do Spraw Reform Politycznych. Pan profesor podkreśla, że te reformy muszą przebiegać długofalowo. Pan stwierdził z kolei, że musi temu towarzyszyć spokój społeczny, że nie może być awantur, destabilizacji życia. Tymczasem ludziom się spieszy. Chcieliby jak najszybciej. Jak pogodzić te dwie w sumie sprzeczności?
Jest to najgorzej, gdy się słyszy własne słowa cytowane przez dziennikarzy. W ogóle się w tym nie rozpoznaję. Bo mnie nie chodzi o to, żeby był spokój społeczny. Nie chodzi o to, żeby w moim kraju było lepiej, żeby w moim kraju pojawiła się taka perspektywa, w której że można żyć i że coś zależy ode mnie jako od obywatela. Zgadzam się natomiast z tym, że ten zespół do spraw reform politycznych ma bardzo istotne znaczenie. I rozumiem, że w całej tej debacie okrągłego stołu szukamy takiego ujęcia, w którym mieściłyby się różne sprawy polskiego życia i to nie takie z górnych pięter jakby konstrukcji politycznej, a właśnie te, które dotyczą ludzi, ich życia, sposobu reakcji na codzienne kłopoty i bolączki. I otóż Tutaj chciałbym powiedzieć, że jakby jest pewna różnica perspektywy, przynajmniej bym powiedział na początku naszego posiedzenia, ta różnica perspektywy była wyraźna. W toku dyskusji miałem poczucie, że się w pewnym momencie zbliżyliśmy. O czym mianowicie myślę? Że nasi partnerzy ze strony partyjno-rządowej mówią raczej, jakby patrząc z góry, o reformie centrum, o stworzeniu pewnej przestrzeni dla opozycji, dla grup opozycyjnych. Otóż my, ludzie Solidarności, myślimy o tym, że w tej chwili to, co jest ważne, to żeby ten kontrakt zaczął się od dołu, żeby to był proces demokratyzacji tam, gdzie on nie wytwarza żadnych zagrożeń, a więc demokratyzacja samorządu terytorialnego. Tam, gdzie on jest gwarancją tego, że człowiek się czuje obywatelem w swoim kraju, mianowicie wolności dostępu do środków masowego przekazu. Tam wreszcie, gdzie się wytwarza pierwszy ten pluralizm społeczny, przedsionek, bym powiedział, do pluralizmu politycznego, mianowicie wolność tworzenia i wolność istnienia stowarzyszeń. I wreszcie sprawa, do której tak ogromne znaczenie przywiązujemy, sprawa sądów i niezależności sądów. I tu chcę powiedzieć, że to jest tak, że to jest pewna filozofia myślenia Solidarności, ewolucyjnej demokratyzacji, ale także i pewne to doświadczenie psychologiczne i polityczne doświadczenie milionów obywateli, którzy chcą wiedzieć, że jest przynajmniej ten trybunał, który jest sprawiedliwy, że dla tego trybunału jest prawo, które jest odniesieniem. Jakby całe życie obywatelskie startuje wówczas w innym momencie. I to, co powiedziałem, proszę nie traktować tylko jako taki akcent polemiczny, w którym poddaję, prawda, w wątpliwość całą dotychczasową praktykę. Nawet jeśli tak jest, to w tej chwili myślę o tym, że po to, żeby obie strony się spotkały, to trzeba dostrzegać ten właśnie horyzont zmian konkretnych, gdy nie będzie ogólników, ale będą instytucje i prawa. I te instytucje i te prawa rozpoczynać będą pewien proces. O to, najkrócej mówiąc, w tej debacie nam chodziło i jak sądzę, będzie dalej chodziło. Jeśli ten zespół ma tak istotne znaczenie, to dlatego, że w tej chwili podzespoły, które debatują nad środkami masowego przekazu, które będą debatowały nad stowarzyszeniami i samorządem terytorialnym, czy też zespół debatujący nad młodzieżą, że te sprawy powrócą do nas po to, ażeby wytworzyć pewną wspólną perspektywę. To tu zobaczymy, co Polaków łączy.
Muszę powiedzieć, że sprawia mi pewien kłopot odpowiedź na to pytanie po wypowiedzi pana profesora Geremka. Kłopot ten wynika stąd, że w gruncie rzeczy powinienem się z nim nie zgadzać, a tymczasem w wielu wymienionych przez niego sprawach perspektywa, z którą tu przyszliśmy, nie jest zasadniczo różna, a zupełnie przeciwnie. Najpierw o tym, że mamy dwa horyzonty zmian. Mamy rzeczywiście dwa horyzonty zmian. Przedstawiliśmy to już na pierwszym spotkaniu. Jeden horyzont odleglejszy, który określiliśmy jako budowę socjalistycznego społeczeństwa obywatelskiego, którego bardzo ważnym składnikiem jest ład demokratyczny, w którym mamy do czynienia z parlamentem wybieranym przez suwerenną wolę narodu. Sądzimy, że jest szereg kroków, którymi trzeba dochodzić do tego etapu. Jeśli chodzi o pierwsze kroki, te, które załatwić trzeba już teraz, to jeden z tych bardzo ważnych kroków to jest ów problem warunków dla organizowania się społeczeństwa. I przecież ustawa o stowarzyszeniach jest, która była już przygotowywana od wielu miesięcy, dyskutowana między innymi z przedstawicielami strony, która uczestniczy również w okrągłym stole. Ta ustawa jest już bardzo zaawansowana. Ona nie znalazła się jeszcze na forum Sejmu, bo będzie jeszcze tutaj przedmiotem dyskusji, aby nasi partnerzy z Okrągłego Stołu mieli możliwość wprowadzenia jeszcze swojej perspektywy do tego, dodania swojej opinii, ale ta kwestia jest na porządku dziennym gotowa. Mowa była o sprawie sądów. I ta rzecz nie urodziła się dzisiaj. Przecież myśmy przychodzimy tutaj na ten zespół dotyczący prawa i praworządności z pewną koncepcją reformy systemu sądowniczego. Wprawdzie, kiedy dochodzi do szczegółów, to już zaczynają się różnice, ponieważ rzeczy uważane za priorytetowe przez naszych kolegów ze strony, jak określamy to dzisiaj, solidarnościowo-opozycyjnej, są inne niż te, które były określane przez innych członków zespołu. I tutaj jest wiele bardzo gorących debat i ważkich. Ta sprawa stoi na porządku dziennym. Teraz uznajemy za oczywiste, że jeżeli środowiska opozycyjne mają wziąć udział w życiu politycznym, w grze wyborczej, to muszą mieć dostęp do środków masowego przekazu, że muszą być wypracowane nowe zasady dostępu do środków przekazu. Czyli co do zasady nie ma różnicy. Problem jest, jak to realizować. Bo z drugiej strony uważamy, że to nie może odbyć się przez parcelację istniejącego stanu rzeczy. Ta parcelacja ma miałaby wiele istotnych wad.
No, nie taję, że to jest obszar dość znacznych kontrowersji, ale o treści tych kontrowersji byli już informowani, myślę, słuchacze wtedy, kiedy się pierwszy raz ten stolik zebrał. Ten zespół zbierze się ponownie i zobaczymy, jak daleko potrafimy dojść w tej sprawie. Chcesz coś dodać?
Tak, właśnie chciałem się spytać, czy pan się zgadza na to, żeby słowa profesora Reykowskiego były słowami kończącymi naszą rozmowę, ale pan się nie zgadza.
Otóż musiałbym powiedzieć, że coś dodać, tak to gwoli prawdzie. Gdy dochodzimy do pewnych wspólnych konstatacji, to bardzo istotne, bo to otwiera drogę do przyszłości, ale punkt wyjściowy jest ten, że profesor Reykowski w tej chwili mówi w imieniu posiadaczy, właścicieli tego państwa. Ja mówię raczej z tej strony tych ludzi, którzy się czują wyobcowani wobec państwa i którzy chcą wziąć współodpowiedzialność. I dlatego właśnie fakt, że kłopoty zaczynają się nie w warstwie konstatacji i generalnych deklaracji, ale pojawiają się w warstwie szczegółów i konkretów, to bardzo istotne. Bo tu właśnie od konkretnych decyzji drugiej strony, naszych partnerów, zależy, czy coś się zmieni. Nie jest w tej chwili, to nie jest problem woli, tylko to jest problem jakby siły decyzji. Czy potrafi druga strona w tej chwili zdać sobie sprawę z tego, że czas niezwykle nagli i że decyzji trzeba podjąć teraz i że decyzje te muszą być szerokie, głębokie, odważne i zrywające z dotychczasową praktyką. Jeżeli tak się stanie, to dobrze wróżyłbym rezultatom okrągłego stołu.
Nie chciałbym, żeby opisano mnie tu jako właściciela Polski Ludowej. A poza tym chcę powiedzieć, że przecież cała idea wejścia opozycji do Sejmu to oznacza, że taki pomysł na własność ma być radykalnie złamany. No więc właśnie dlatego też uważamy, że to jest niesłychanie istotnym elementem zmiany, która ma w Polsce nastąpić. Inaczej wybierać i umożliwić to, aby nowe siły społeczne znalazły się w systemie przedstawicielskim. To jest klucz do dalszych zmian.
Znowu strona rządowa ma słowo końcowe, ale niech pan się na to zgodzi, dlatego że nie możemy przedłużać programu zbyt długo.
Teraz powiem, zgadzam się, bo muszę. Nie pierwszy raz.
Wszyscy mówią w imieniu tego społeczeństwa, a czy my dokładnie wiemy, czego to społeczeństwo naprawdę chce?
No, w tej chwili najczęściej chcę skończenia tej rozmowy. Sądzę, że jest w ogromnym stopniu zmęczone także tymi naszymi podobnymi do moich mądrych diagnoz, czy mniej lub bardziej poradnych, błyskotliwych lub nie sformułowań.
Mogę pani powiedzieć, czego chce mój dom rodzinny. Ci, z którymi rozmawiam w tej największej domowej intymności. Chcą wreszcie wiedzieć, czy możliwe jest dobro nas wszystkich ponad wszystkie częściowe podziały. Czy możliwa jest taka sytuacja, w której poszczególne strony, orientacje będą się sprawdzały nie poprzez mówienie do siebie wzajem, lecz przez mówienie właśnie do tych pani słuchaczy w tej chwili, do tych, którzy włączyli lub nie wyłączyli telewizora, po to, żeby jeszcze przez chwilę dać komuś szansę trafienia do nich. Sądzę, że to jest to nasze polskie społeczeństwo, szukające racji na zgodę, szukających racji dla wszystkich, ponad te wszystkie częściowe, egoistyczne podziały.
Panie profesorze, co jest i co powinno być gwarantem stabilizacji systemu politycznego?
Akceptacja społeczna dla systemu. Ta akceptacja sprawdzana codziennie od nowa w codziennym doświadczeniu. Nie ma żadnej innej możliwości.
Dobry wieczór Państwu. Tydzień w polityce zajmuje się głównie światem, ale nie tylko, podobnie jak Państwo, oglądałem relacje z Okrągłego Stołu, ale siedziałem tam dzisiaj przez 8 godzin. Zastanawiałem się przez chwilę nad tym, jak ta przed chwilą nadana relacja telewizyjna ma się do tego, co się przez 8 godzin odbywało. Oczywiście był to wybór, ale chyba tych momentów najistotniejszych. I zastanawiałem się nad tym, ilu ludzi wytrzymałoby przy ekranach telewizorów, gdyby przez 8 godzin na żywo relacjonowano to, co działo się w Pałacu Urzędu Rady Ministrów. Tym niemniej wydaje mi się, że z wydarzeń krajowych to, co dzisiaj działo się na Okrągłym Stole, było najważniejsze, choćby dlatego, że określa kierunek rozwoju politycznego naszego kraju, a i charakter życia politycznego w kraju, a także funkcję i skład parlamentu na następne lata. Być może nie tylko na najbliższą kadencję Sejmu. To tyle pro domo sua, ale pozostajemy już przy polskich sprawach. Mianowicie była podróż premiera Rakowskiego, która trwała przez 3 dni do Francji. Nazywała się podobnie jak jego wyprawa do Bonn wizytą roboczą.
Ale w praktyce była to taka wizyta, która gdyby ją nazwano oficjalną, też nie mogłaby się o wiele inaczej odbyć. Mówił nam w piątek w południe premier Rakowski, uważam, że to jest nowa, ale dobra tradycja, że ledwie wrócił z zagranicy, już z dziennikarzami rozmawia. To rozmawia spokojnie i długo, wypunktowując to, co najważniejsze. Otóż Mieczysław Rakowski w rozmowie z dziennikarzami powiedział w piątek, że zaczął się nowy etap w stosunkach polsko-francuskich. Etap, który bardziej odpowiada interesom Polaków i bardziej odpowiada interesom Francji. Miał Mieczysław Rakowski długą rozmowę z François Mitterrandem, którą wcześniej zaplanował był jeden i drugi rozmówca w czasie wizyty Rakowskiego u Willy Brandta. I okazało się, że Mitterrand w stosunku do poprzednich planów przyspiesza termin swojego przyjazdu do Polski. Wtedy, kiedy byłem w Paryżu w grudniu, mówił minister Olechowski o tym, że prawdopodobnie wizyta odbędzie się w drugiej połowie roku, gdzieś w okolicach 1 września. Natomiast premier Rakowski mówił nam o tym, że będzie Mitterrand w Polsce już w czerwcu. I to w pierwszej połowie czerwca. Oczywiście miał Mieczysław Rakowski rozmówców takich jak premier Francji, minister spraw zagranicznych, spore grono przemysłowców. Miał 100 dziennikarzy na konferencji prasowej. Nie pamiętam, żeby w polskiej ambasadzie w Paryżu tylu dziennikarzy naraz było na spotkaniu. Nie mówiąc już o rozmowach telewizyjnych, czyli przed kamerami i licznych wywiadach prasowych. Czyli w sensie zapełnienia luki informacyjnej o Polsce bardzo ważna wizyta. Ale i coś więcej. Mianowicie przedstawił Mieczysław Rakowski uwarunkowania zmian, jakie dokonują się w Polsce i wagę tych zmian, których świadectwem jest m.in. okrągły stół, dla całej Europy. Tych zmian, jakie w Europie, nie tylko wschodniej, się dokonują. Zmian, których celem jest demokratyzacja życia, pełna realizacja praw człowieka i pełna realizacja aspiracji. Oczywiście znamy uwarunkowania tej realizacji naszych marzeń i nadziei, które mają swoje ciężary w sytuacji ekonomicznej krajów, w obowiązkach płatniczych wobec zagranicznych wierzycieli. W każdym razie Francja ma zamiar przesunąć się na tej liście naszych importerów i eksporterów, ma stać się ponownie partnerem liczącym się Polski. Oczywiście ma to wszystko również i wymiar polityczny. Mitterrand zdaje sobie z tego sprawę i Mieczysław Rakowski użył tutaj takiego obrazowego porównania. Mianowicie powiedział, że kiedy rozmawia Polska z zachodnimi partnerami, to ma wrażenie, że tańczy krakowiaka, gdzie wszystkie pary się kręcą, ale właściwie pozostają w miejscu. Natomiast zaproponował Francuzom, i sądzę, że trafiło to na wdzięcznych słuchaczy, żeby zamiast krakowiaka przejść do poloneza, gdzie jednak jest jakiś ruch do przodu, zamaszysty taniec i prawdziwie polski. Tyle o wizycie Mieczysława Rakowskiego. Sądzę, że nasz premier miał powody do satysfakcji, bo przecież w okresie tak krótkim Odblokował różne przeszkody w stosunkach międzynarodowych naszego kraju i to odblokował dość skutecznie. Oczywiście to nie jest tylko jego wyczyn osobisty, ale również tych zmian i przeobrażeń, które w naszym kraju się dokonują. I teraz przenieśmy się z Polski do Afganistanu, bo to było główne wydarzenie międzynarodowe minionego tygodnia. Mianowicie w środę zakończyła się o godzinie 10 czasu moskiewskiego na moście na Amudari obecność radzieckich wojsk w Afganistanie. Generał Gromow dotrzymał słowa danego kilka tygodni wcześniej w Kabulu, że będzie ostatnim z radzieckich żołnierzy, którzy opuszczą Afganistan. Istotnie oglądaliśmy nie tylko ceremonię pożegnania Afganistanu, ale i gorące powitanie generała Gromowa przez jego własnego syna, który na moście czekał z wiązanką kwiatów. A potem dopiero były oficjalne słowa powitania i komentarz. Komentarz Gromowa, który powiedział, że wszystkim tym, którzy w ciągu minionych 9 lat przeszli przez Afganistan, trzeba wznieść pomnik. Nie było przymiotników, nie było tłumaczenia tej obecności, było po prostu stwierdzenie faktu. Wojskowa obecność radziecka zakończyła się w środę, a dzisiaj wieczorem dowiedzieliśmy się, że prezydent Najibullah proklamował stan wyjątkowy w całym kraju, który zacznie się od jutra. Stan wyjątkowy, który daje szczególne pełnomocnictwa rządowi, który rozwiązuje uprawnienia parlamentu, po prostu parlament nie będzie miał nic do gadania i który zaostrza reżim bezpieczeństwa wewnętrznego. Chodzi, jak mówił prezydent Najibullah dzisiaj, o obronę przed zagranicznymi spiskami i możliwością infiltracji przez wrogie obecnemu rządowi ugrupowania. Ten stan wyjątkowy i te słowa komentarza prezydenta Afganistanu są odbiciem powagi sytuacji, bo nikt na dobrą sprawę nie wie, jaki będzie Afganistan za miesiąc, za 3 miesiące czy za rok. Związek Radziecki w specjalnych memoriałach, był memoriał Gorbaczowa do Busha, domaga się zaprzestania dostaw amerykańskiej broni dla mudżahedinów. Bush odpowiedział na to 2 dni temu, że nie może zaprzestać tych dostaw, ponieważ Związek Radziecki pozostawił wiele broni i amunicji dla armii afgańskiej. A skoro tak, mówi Bush, to nie fair byłoby porzucanie mudżahedinów w tym momencie. Również Amerykanie nie godzą się na to, aby zwiększyła się rola Organizacji Narodów Zjednoczonych, jeśli chodzi o nadzorowanie pokoju w Afganistanie. Jest wobec tego węższa propozycja wysunięta przez rząd Afganistanu, żeby jakieś posterunki ONZ-u stanęły na granicy pakistańsko-afgańskiej i kontrolowały przepływ broni dla mudżahedinów. Nie ma na to zgody. Javier Pérez de Cuellar obiecał, że za miesiąc sprawę podniesie w czasie jakiejś narady. Delegat radziecki w ONZ-cie Białonogow zaproponował wobec tego, żeby zająć się sytuacją w Afganistanie w trybie nagłym i zaproponowano w imieniu rządu radzieckiego zwołanie konferencji międzynarodowej. Wszystko to razem, mógłbym długo tutaj jeszcze wyliczać, ilustruje po prostu, jak bardzo dramatyczna jest to sytuacja i jak niewiele jest pewnych rozwiązań. Tej pewności nie ma oczywiście również po stronie przeciwników obecnego rządu w Afganistanie. Gdyby między nimi była jedność, to przynajmniej można by się co do czegoś dogadać. Ja w zeszłym tygodniu mówiłem, że skoro nie mogą się między sobą porozumieć, to tym bardziej nie mogą porozumieć się z zewnętrznymi partnerami, niezależnie znowu od ich charakteru politycznego, to znaczy charakteru politycznego tych porozumień i tych partnerów. Wydaje mi się, że ten cień Afganistanu jest oczywiście wciąż jeszcze widoczny w stosunkach międzynarodowych, ale speaker radzieckiej telewizji, kiedy mówił o stanie wyjątkowym, dorzucił, jak sądzę od siebie, takie słowa komentarza. Tym razem bez udziału naszych żołnierzy. Otóż tej pustki, która pozostała po wycofaniu się wojsk radzieckich, nikt i nic nie zapełnia. Ale co to oznacza? Że nie udało się w ciągu tych minionych 9 lat, a dłużej nawet w ciągu minionych 11 lat, znaleźć formuły wyjścia z kryzysu afgańskiego. Okazało się również, że militarne rozwiązania nie są odpowiedzią na ten kryzys. Związek Radziecki to zrozumiał i w sposób konsekwentny, śmiały, ryzykując wiele, zdecydował się na całkowite wycofanie swoich oddziałów. Nie ma radzieckiej obecności wojskowej w kraju graniczącym przecież ze Związkiem Radzieckim. Wydaje mi się, że to, co obserwujemy, będzie rzutowało na politykę międzynarodową. Nie jest chyba przypadkiem, że dokładnie w 2 dni po wycofaniu się ostatnich radzieckich żołnierzy z Afganistanu minister Szewardnadze rozpoczął rozmowy w krajach arabskich. Do tego rozmawiania Szewardnadze w krajach arabskich doszedł dzisiaj ciekawy element, mianowicie rozmowy na dość wysokim szczeblu z przedstawicielami władz izraelskich, że rozmowy te będą, czy już się w tej chwili odbywają w Kairze. No, jeszcze parę miesięcy temu byłoby to w ogóle nie do pomyślenia. Ale dyplomacja radziecka odzyskała swobodę działania wśród wszystkich krajów muzułmańskich i bez wątpienia będzie to odbijało się również w sposób pozytywny na inicjatywach służących pokojowi, nie tylko na Bliskim Wschodzie, ale również w konflikcie izraelsko-arabskim i dla rozwiązania problemu palestyńskiego. Musiałem skupić się dzisiaj tylko na dwóch, może dwóch i pół tematach, dlatego że są one nam bliskie. Sądzę, że Afganistan jednak mimo wszystko wpływa na rozwój sytuacji europejskiej, a to, jakie mamy stosunki z RFN-em i z Francją, ma bardzo poważne znaczenie również dla perspektyw dalszego rozwoju Polski. I w tej sytuacji nie będę się rozdrabniał, tylko chciałbym się pożegnać i do zobaczenia za tydzień.
Dobry wieczór. Czy Ustupski wykorzystał swoją szansę w Lahti? Kto